Witajcie, dziewczyny. Dzisiaj mam dla Was perukę Sugar Rush marki Belle Tress w kolorze Brown Sugar Sweetcream. To jest taki orzechowy brąz z blond pasemkami i odrostem w średnim, chłodnym brązie. Peruka jest bardzo ładnie cieniowana. Ma też taką, można powiedzieć, delikatną grzywkę, która się super kobieco układa. Mimo tego, że włosy tutaj na przodzie są krótsze, to nie wchodzą nam w buzię. Super to wygląda. Gęstość jest średnia, bardzo wygodna, posiada monotop, czyli możliwość zmiany przedziałka. No a lace front, same spójrzcie. W ogóle nie widać, że to jest peruka. To jest jeden z moich zdecydowanie ulubionych modeli.